Witam. Steam gotuje. Coś takiego. No i komentarz do tego. Co tu się właściwie dzieje. Jakiś mój. Ja powiem od razu, że ja nie wiem, o co z tym chodzi. Nie wiem i się nie domyślam. Ale mogę sobie zawsze pogadać głupoty, nie? Przy okazji pokazać małpę, skrzynki na małpie, wziąć se można. Ale można też wziąć na przykład Glock Candy Apple. Minimal Wear. Fajny skin. Strasznie fajny. Ej, nie ma? Zabrali? Wszystkie już? No dobra, no to uspać trochę. No właśnie, nie można tak okradać. Bo się za chwilę kolej. O, te, dokładnie te. One są po 6 zł na Steamie. Także feel free do zabrania tego. A te były po złoty 90 na Steamie. Też fajne. Dobra. Z mojej perspektywy to wygląda tak. Jak mam być szczery. Z mojej perspektywy wygląda to w ten sposób, że to jest dosłownie to samo, co jest aktualnie, tylko że się zmienia ten. Jedyne, co się zmienia, jak na moje, to jest sposób opisania płacenia podatków. Bo w tym momencie, jak ja sobie powiedzmy tam kupuję coś na Steamie, no to de facto jestem informowany o tym, że zapłaciłem podatek po fakcie. W sensie tak aktualnie jest, że z tego przynajmniej co ja rozumiem, albo jest tam podane, że no masz tam jakiś podatek i tak dalej. To teraz będzie to bardziej czytelne. No co, mamy mieć, jakby nawet nie rozumiem, w jaki sposób ktoś miałby to niby inaczej ująć. To jest VAT. Co to ma być za inny podatek? Co to ma być podatek belki, kurwa? No to jest VAT, no nie? Który i tak na Steamie się płaci. Na Steamie w każdej transakcji jest VAT. I ten VAT i tak jest przypisany do regionu. Anyway. Jakby VAT na Steamie jest przypisany do regionu. No nie sądzę, co mamy mieć. 19, co mamy liniówkę, kurwa, na Steamie mieć wprowadzoną? Czy może ten? Jakby z jakiej racji? W sensie z jakiej racji na przykład Maciuś lat 14, który dropnął sobie skina, ma, nie wiem, co ma być na skali podatkowej? No nie no, VAT płaci każdy. Tak przynajmniej jak ja to rozumiem. Więc dla mnie, z mojej perspektywy to tak wygląda. Też nie widać jakiegoś wielkiego poruszenia w związku z tym, bo wydaje mi się, że to jest po prostu zmiana jakby pokazywania tego, a nie zmiana w samym systemie. Mogę się mylić. Jeżeli ktoś z was wie cokolwiek więcej, to proszę mi to napisać. No ja się nie czuję jakoś przerażony tymi zmianami, które tu są. A najwyżej się po prostu ze Steama wypierdoli i tyle, nie? No właśnie.